Jak zamontujesz takiego drona, który lata za mną cały czas i nagrywa mnie kamerką przez cały dzień, cały czas. I później obejrzysz te nagrania, to zobaczysz dużo dziwnych rzeczy. Między innymi zobaczysz takie momenty, gdzie na przykład rozmawiam z pewną osobą, albo skończyła się rozmowa, albo z pewnymi ludźmi rozmawiam i kończy się rozmowa, albo w trakcie rozmowy. W pewnych momentach robię coś takiego. Czasami może jak ktoś nie patrzy, albo jestem bardziej wyluzowany, to mogę zrobić tak. Patrzę się w bok na chwilę. Patrzę się tak. Przytakuję. I myślisz sobie, gdzie ty się patrzysz tam? Co tam jest? Dlaczego się uśmiechasz? Co tam widzisz? Ta dyskusja z tymi ludźmi, z tą osobą była taka w napięciu, powiedzmy. Na co się ty tam patrzysz i się uśmiechasz? Dlaczego się śmiejesz? Co ty tam widzisz? Powiem ci, co widzę. Ale najpierw powiem ci coś innego. Będą sytuacje w twoim życiu. Będą, gwarantuję ci to. Gdzie? Będziesz niezrozumiany. Będziesz w takiej bezsilności, gdzie nie możesz być zrozumiany. Przez pewnego człowieka, przez pewnych ludzi. Po prostu nie jesteś zrozumiany. Ktoś nie widzi całego obrazu ciebie. Nie rozumie ciebie. Czasami może ktoś nie chce zrozumieć, czasami ktoś nie jest w stanie zrozumieć. To też się zdarza. I będą sytuacje, gdzie może ktoś będzie wyciągał jakieś swoje wnioski na bazie tego, co zrobiłeś, na bazie tego, jak się zachowujesz, na bazie różnych rzeczy, które robisz. Wyciąga jakieś swoje wnioski i zauważasz, że wyciąga takie wnioski. I czasami może próbujesz wytłumaczyć. I wchodzisz w dyskusję i dyskutujesz. I ktoś do kogoś nie dociera, nie? Nie dociera to, co próbujesz przekazać. Albo czasami ktoś może cię nawet oskarżyć, albo zauważyć coś, jedną rzecz w tobie i powiedzieć tak banalnie, jesteś to, a ty nie rozumiesz, a ty jesteś taki, a to jest takie. Określać cię w jakiś sposób. I wewnątrz ciebie ty wiesz, <laughs> na przykład, że zrobiłeś tak dużo, na przykład dla tej osoby nawet, nie?
Rzeczy, których nie widać. Ta osoba może nie widzi, co musiałeś przejść, co musiałeś zrobić, co musiałeś pokonać, co próbujesz zrobić, o co się starasz, co cię męczy bardzo, jak ciężkie są pewne rzeczy. Nie widzi tego pewna osoba. I w pewnych sytuacjach nie będzie nawet wypadało tłumaczyć takich rzeczy, bo wtedy się poniżasz. Owszem, są sytuacje, gdzie ważne jest obronić swoje, powiedzieć nie, musimy to wyjaśnić teraz, żeby wszystko było jasne. Jeżeli mamy iść dalej, gdzieś tam coś robić, muszą być pewne rzeczy jasne. Musisz to zrozumieć. Czasami dobrze jest wyjaśnić pewne rzeczy, ale będą sytuacje, gdzie po prostu albo nie możesz przebić się i być zrozumiany przez pewną osobę. Pewna osoba może nie chce cię zrozumieć, albo po prostu nie pasuje. Na przykład mówienie, ale ja zrobiłem to coś dobrego tam i zrobiłem, ale nie wiesz, ile zrobiłem dla ciebie. Czasami po prostu wiesz, że jak zaczniesz mówić takie rzeczy, to tylko się poniżasz. Spadają ci wibracje i wiesz o tym. Więc będą pewne sytuacje, gdzie pewne rzeczy nie będą mogły być wyjaśnione. I czasami może ktoś coś powiedzieć, to cię zakuje, ale nie możesz się przebić. W takich sytuacjach, zwłaszcza jak to są bliscy ludzie, rodzina, w takich sytuacjach, w trakcie dyskusji albo po dyskusji, ja patrzę na to tak. Obracam się w bok. Patrzę się w pewne miejsce. I nie patrzę się na tą rzecz, która jest tam. Patrzę się tak jakby w tą pustą przestrzeń pomiędzy. Na to puste pomiędzy. Patrzę się na to. I wyobrażam sobie, że to się otwiera. Tak jest takie małe cięcie w rzeczywistości i się otwiera i widzę za kulisami reżysera, oświetleniowców, ludzi z mikrofonami, czyli w przetłumaczeniu mechanizmy tej rzeczywistości, te prawa, ta fizyka, ta kwantowa fizyka, te prawa, które rządzą tym wszechświatem, te rzeczy, które jeszcze nie rozumiemy nawet. Wyobrażam sobie, że patrzę się gdzieś za kulisami, na źródło, na Boga, na wszystko to, na karmę, poza tą rzeczywistość, poza tą moją ograniczoną percepcję. Patrząc się tam, wyobrażam sobie, że to się otwiera ta rzeczywistość i widzę tam za kulisami. I patrzę się na Boga, nazwijmy to tak.
I patrzę się na niego. I wiem, że ja się z nim rozliczam. Z tym czymś, z tą siłą. Ze wszystkimi tymi siłami. Z tym się rozliczam. I ja wiem w pewnych sytuacjach, co mam w sobie, co próbuję zrobić, jakie mam intencje, co mam w sercu, o co się starałem, jakie błędy popełniłem, jakie głupie rzeczy zrobiłem. Ja wiem, ty wiesz, każdy wie. I patrzę się i mimo to, że nie jestem zrozumiany przez pewną osobę, przez pewnych ludzi, czasami może oskarżony jestem o coś, i patrzę się na chwilę na Boga, w bok i mrugam okiem, albo przytakuję, czasami zrobię tako. I myślę sobie, ty wiesz, ty wiesz. Ty wiesz i ja się z tobą rozliczam. Z tobą się rozliczam. Jest ogromna ilość sił, z którymi się rozliczam. Rozliczam się też z ludźmi. Ale to jest część, ale nie tylko z ludźmi. To jest część tylko. Jak rozliczasz się z ogromną, ogromną ilością sił, a ludzie są jedną częścią tego, to jest mała część. Patrzę się i mrugam okiem. Mówię, ty wiesz, ty wiesz, o co chodzi. I utrzymuję taki spokój w ten sposób. Nadal wiem wewnątrz siebie, że przez jakieś siły jestem zrozumiany. I jestem pewny tego, bo są pewne prawa, które są niezaprzeczalne. One działają tam w tle, robią swoje i reagują na to, co naprawdę ja jestem. I z tym się rozliczam. Więc w pewnych sytuacjach, gdzie nie będziesz zrozumiany, gdzie będzie pewna rzecz kuła cię, gdzie będziesz się czuł sam. Może nie jesteś z ludźmi, może nie jesteś w trakcie rozmowy, może ogólnie ostatnio po prostu nie jesteś zrozumiany i czujesz się sam. Możesz siedzieć sam i po prostu popatrzeć do góry i powiedzieć, ty wiesz, ty wiesz. To ci pomoże. To jest taki nawyk, który ci pomoże.